Pamiętam, jak jako chłopiec oglądałem stare czarno-białe filmy, w których fabuła często przebiegała według podobnego schematu. Mężczyzna zakochiwał się w kobiecie albo był przez nią uwodzony, a wtedy jego przyjaciele czuli się zobowiązani, by go od tego odwieść. Podawali mu wszystkie możliwe argumenty, dlaczego nie powinien się żenić. Jako dziecko nie rozumiałem tego. Uważałem, że to źli przyjaciele. Dlaczego mieliby odbierać koledze szczęście? Minęło jednak wiele lat i dziś wiem. Każdy z nas potrzebuje takich przyjaciół, bo ryzyko popełnienia błędu jest znacznie większe niż szansa na właściwy wybór. Teraz ja jestem tym przyjacielem, który dla twojego dobra mówi ci nie idź tą drogą, bracie. Dlatego dziś chcę pomówić o zaletach bycia singlem. Chcę przejść przez wszystkie korzyści płynące z bycia singlem w porównaniu do małżeństwa, bo od pokoleń wmawiają nam, że udane życie wymaga kobiety u boku. To mit karmiony przez media, filmy i komedie romantyczne. Słowa niezależność i autonomia nie oddają w pełni tego, co daje bycie singlem. Mężczyzna żonaty, nawet najbardziej świadomy, zawsze traci część wolności i swobody. Moje pokolenie wychowywano w przekonaniu, że małżeństwo jest błogosławieństwem i wyznacznikiem dorosłości. Ale dlaczego? To tylko wynik medialnej iluzji. Bycie wolnym oznacza możliwość podejmowania decyzji we własnym interesie, bez kalkulacji, czy partnerka się na coś zgodzi. Kobiety z reguły są mistrzyniami konsumpcji, wydawania pieniędzy i często wywierają presję, by mężczyzna zapewniał im coraz więcej. Dom, wakacje, drogie rzeczy. Gdy pieniądze są wydane, mężczyzna traci możliwość przeznaczenia ich na własne cele. Autonomia finansowa to ogromna wartość. To samo dotyczy czasu i celów życiowych. Kawaler sam decyduje, gdzie mieszka, jak spędza weekend, jakie ma plany rozwojowe. Mężczyzna w związku musi je zawsze dostosowywać do niej, a jeśli są dzieci, to jeszcze bardziej. Marzysz o podróży dookoła świata? Jeśli ona nie podziela pasji, zapomnij. Chcesz obejrzeć film albo po prostu leniuchować? Często niemożliwe, bo ona ma inną agendę. Niektórzy mówią, ale kawaler może czuć się samotny. Odpowiadam, to kwestia wyobraźni. Świat jest pełen możliwości. Podróże, przyjaciele, znajomi z klubów i wspólnych pasji. Towarzystwo kobiety nie gwarantuje, że będzie ciekawiej. Często wręcz przeciwnie. Trzeba też pamiętać, że w okresie randkowania kobieta pokazuje wyłącznie najlepszą, wykreowaną wersję siebie. Prawdziwe oblicze ujawnia się dopiero po ślubie. I wtedy wielu mężczyzn orientuje się, że to nie jest osoba, z którą chcą spędzać życie. Ale jest już za późno. Kontrakt podpisany. Życie kawalera daje coś jeszcze. Możliwość rozwoju osobistego i zawodowego. Złe małżeństwo może zrujnować karierę, wysysać energię i uwagę. Czas, który mógłbyś przeznaczyć na własny rozwój, idzie na rozwiązywanie konfliktów i ratowanie relacji. Kawaler natomiast ma czas i energię, by się rozwijać, uczyć, budować niezależność. Samowystarczalność i odporność emocjonalna to ogromne atuty, które łatwiej wykształcić, będąc singlem, niż w toksycznym związku. I co ważne, bycie kawalerem nie oznacza rezygnacji z kobiet. Możesz się spotykać, randkować, dobrze bawić, ale bez składania zobowiązań. Paradoksalnie, im bardziej zachowujesz dystans, tym bardziej stajesz się dla nich atrakcyjny. Do tego dochodzi mniej stresu, więcej wolności, więcej spontaniczności, możliwość utrzymania starych przyjaźni i nawiązywania nowych. Możesz podróżować, rozwijać pasje, oszczędzać, inwestować, cieszyć się życiem na własnych zasadach. Małżeństwo odbiera wiele z tych możliwości, często na zawsze. A jeśli ktoś marzy o dzieciach, powinien pamiętać, że to zobowiązanie, które nie kończy się, gdy opuszczają dom, wymaga ogromnych wyrzeczeń przez całe życie. Podsumowując, bycie singlem daje wolność, różnorodność doświadczeń, niezależność finansową, rozwój osobisty i autentyczne życie. To wartości, których nie warto oddawać za iluzję romantycznej bajki. Rada jest prosta. Ciesz się kawalerstwem, rozwijaj siebie, baw się, podróżuj, korzystaj z życia. Nie potrzebujesz kobiety, by czuć się spełnionym.